Yo, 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 siemaneczko, ziomeczki, witam wszystkich bardzo serdecznie na T N T Runie po raz kolejny, dzisiaj tym razem z Grabą.
Jak zawsze. Znaczy, znowu.
Jak zawsze. Znowu, tak, bo nagrywaliśmy już, y, że się tak wyrażę, y, Blitz S G i wyprowadziły mnie one z równowagi. <laughs> Tak lekko mówiąc.
<laughs> No i takie denerwujące.
<laughs> No, takie denerwujące, no właściwie, no wiesz, myśmy, myśmy nagrywali, a tu nagle wszyscy się na nas rzucali, więc masakra.
No i taki fail, że już... Yy...
A ja znowu mam lagi przy nagrywaniu T N T Runa.
A, ja spadłem.
To jest masakra. Czuję się jak Bremu przy nagrywaniu T N T Runa. A ja jeszcze nie, jeszcze jestem na pierwszym... Na pierwszym... Pierwszej platformie. Nie idzie mi najgorzej. Nie mam nodusa, ludzie! <laughs> Tyryryryryry. O, spadłem na trzecią jak już coś. Fuck shit. Co to było? What the hell?
Jestem cały czas na drugiej, teraz już na trzeciej.
Nie, no kurde, wykorzystałem, wykorzystałem sobie double jumpa, shit.
<laughs> Ja też nie.
Co ja zrobiłem? Kurde, spadłem już na, na przedostatnią chyba... Fuck, na przedostatnią platformę chyba.
Jestem na trzeciej.
Nie da się tam. Uuu, co ja zrobiłem? To nie ja <laughs> byłam Ewą. Boże, co mi się dzisiaj dzieje? Tyn, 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 tyn.
Nie!
Spadłeś?
Jestem na trze... Przed, przedostatnią, <laughs> tak jak powiem.
Na takich lagach skaczę jak praw... Co? Ja jestem na przed przedostatniej, stary.
Jestem na przedostatniej.
Siema.
Elo.
<laughs> Min-, minęliśmy się.
Widzę, no.
Nie, Boże, jakiś ziomek bym już skosił.
Elo.
Zetnę ziomkowi drogę.
Nie! Spadłem.
<laughs> Dziś było, bo ty już skręciłeś, że ten, żeby mnie ściąć.
No.
O fuck, ja spadłem, skończyłem grę. Na dwunastą.
O.
<laughs>
Ej, nie da się wyjść.
Jak to się nie da?
Leave, nie da się.
Patrzcie, na jakim renderze gram. Dwa chunki.
Weź spróbuj wyjść.
Dwa chunki i mam, uwaga, dwadzieścia siedem F P S-ów. Tak. Gdzie normalnie, jakbym sobie grał, nie wiem, w Blitz S G, to miał około czterdziestu, pięćdziesięciu. Przy nagrywaniu sześćdziesięciu czasem nawet. Jak dobrze, do, jak dobrze będzie.
A która arena jesteś?
Dwunasta.
Dobra, już idę.
Yy, dwunasta, dwunasta, dwunasta. Dołączę.
dziewiętnastej, przepraszam. Tak, dziewiętnasta?
Która?
Gracz wygrał, nie. No dobrze, tu jesteśmy.
Kurde.
<laughs>
Kurczok, patrz.
Widziałem, kiedyś widziałem tu jakiegoś ziomka, który zbagował ten system i tu został.
Ej, patrz, kurczaki mam, bo przyszedł z góry, ogarnij. <laughs>
I świnka tam jest. <laughs> I owca. Gdzieś tu jakiś ziomek kiedyś był, który po prostu sobie tu cheatował. I tu se ten, tak stał. Nie wiem jak, no ale stał. Jakieś dzikłem, no dobra, whatever.
No, stał, no, stał.
Dobra, pieprzył. O, niech ludzie dołączają.
No, oczywiście, że pieprzył. Jak stał, to pieprzył.
dwanaście. Trzeba wpisać ludziom.
No. Zielony. <laughs>
Pisz vote. Nie możesz używać komendy w tej grze. Jak to nie mogę?
Ja też nie. Bo to tylko ma na...
Cześć zielony, będziesz na odcinku.
Hejo. Zielony, zielony, elo, elo, hel.
Siemaneczko. <laughs> Chodź go przeruchamy.
Weź.
<laughs> Cześć ziomeczku. <laughs> Będziesz na odcinku. Przywitaj się z YouTube'em.
Nie, muzyczka, proszę, proszę, proszę. Dobra.
<laughs> Bardzo ładnie.
Ej, patrz, co ten koleś robi. Ej, szybko patrz, ej, patrz. <laughs>
Siemaneczko, ziomeczku.
Ej, dawaj.
O, powiedział, że wejdzie. To dobrze. Patrz, mamy, mamy kolejnego widza. O, chyba ziomek właśnie stara się wpisać w YouTube. <laughs> Dobra, podejrzewajmy, że on próbuje wpisać. <laughs> Graba, co ty robisz? Tańczysz? Patrz, zakład, że on...
Dym, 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 dym.
A nie, dobra, myślałem, że spadnie. Ile ludzi nagle? Okej, dobra, dziesięć sekund. Ja już się tu przy... Ja już na, środ... na samym środku stanę. Co tam? Że się stał? Cioty.
Elo, elo, hel.
Dobra, biegnę, biegnę! Ile ludzi się rzuciło? Pieprze. Ja pitole, trzeba na bok zejść.
Jakie lagi, masakra. Jak to już wszystko będzie widać na ser na filmie, to ja z... To przecież mnie wszyscy będą hejtować, jaki chujowy komputer i tak dalej. Ale nie przejmujcie się, Brebu też tu miał lagi, spadłeś chyba.
Nie.
Jesteś na pierwszej nadal?
Be- bez przerwy.
A ja już jestem na trzeciej. Zie z zielonym, siema zielony.
<laughs>
<laughs> Masakra. <laughs> Jak ja wygram, to ja się będę śmiał.
Tak, wygrasz.
Ostatnio wygrałem.
Jak ja jestem bez przerwy na pierwszej, to sam. No dobra, zeszłem na drugą, ale dalej jestem sam. No i na piątą.
No to siema, jestem, ja jestem razem z tobą, <laughs> nie przejmuj się.
O, jesteście, no Denzi.
Zielony też tu jest? <laughs> Jak w trójcy, to w trójcy. Jakiegoś ziomka zetnę. A co tam? Nie! Please, graba! Jeszcze cię zabiję! Człowieku, zabiję cię, <laughs> zabiję cię!
<laughs>
Ściąłeś mnie, ale dobrze spadłeś. Dobrze ci tak, dobrze ci tak.
Ja też. Gdzie jesteś?
Za tobą.
No, no. <laughs> Spadłeś? Nie.
Nie, biegam sobie. A ile ludzi już spadło? Aaaa! Spadłem!
<laughs>
I po co ja mówię o spadnięciach? Nie, <laughs> znowu spadłem! Nie! Nie! Jestem na ostatniej.
Ta.
Jestem na ostatniej platformie, serio. I ja tu zginę jako, jako pierwszy. Ja ci to mówię. Ja to przegram. Masakra jakaś. O, spadłeś!
Nie.
Jakiś pingwin zleciał.
Jestem cały czas na tym, co byliśmy razem.
O, i spadłem.
Przegrałeś już?
Kurde, tak, przegrałem. <laughs> Jaka ze mnie ciota, nie.
Ja bez przerwy na tej samej, co wtedy.
Dobra, ja jak już coś, to ja wbijam na arenę szesnastą, zapamiętaj sobie.
No czekaj, bo ja cały czas tu jestem.
No spokojnie, jestem jako pierwszy.
Wygrałem! Elo!
Ciota, to się nie liczy.
No nie, w ogóle.
Zaraz, zaraz sprawdzimy, kto wygrał.
Która?
szesnasta.
Jestem. Jest.
Będziemy na YouTubach. Jesteś z tego dumny?
YouTubach. YouTube.
YouTube. YouTubach. YouTubach, jak to ładnie brzmi. YouTubach. Gdzie byłeś na YouTubach? <laughs>
Ogarnij, jak to dziwnie by było.
LOL.
You? Źle napisałem.
Tuba. Przywitajcie się.
Fail.
YouTubem. Się promuje, ho ho ho.
Ciekawe, czy ktoś napisze na czacie cześć. Siema! Piszą, patrz, piszą. Sprze... Co? Sprzedałeś się, <laughs> Unsub. Grawa.
<laughs>
Czekaj, ja sobie zwiększę czat, bo nie widzę w ogóle, co tu ludzie piszą.
Kłamiesz. Unsub.
Kłamiesz, Unsub, tak. Skalę. Jezu, już gramy! Dobra.
Pierwszy spadniesz.
Nieprawda. Będę się starał. O, jestem za tobą, bitches.
Dzięki.
Dzięki. Ba- bardzo ci dziękuję, Grabo.
Spadłeś.
<laughs> Co nie? Tak, bo mnie ściąłeś. <laughs> Ale jestem na drugiej. Ale nie, ale nie spadłem jako pierwszy, także spokojnie.
A ja bez przerwy na pierwszej.
Spokojnie, spokojnie.
Ale chodziło mi, że kto pierwszy z nas.
No to ja.
A, spadłem, bo musiałem się podrapać.
Dobrze, jesteś na trzeciej, czwartej spadłeś chyba.
Trzeciej.
No ja też.
No, teraz jestem na czwartej.
Ciota. Jezus, jakie ja mam lagi. Ja mam szesnaście F P S ów. Masakra. Totalna masakra. Tu nie idzie grać. Bremu nie będzie dumny. <laughs>
<laughs>
Nie! No patrz! Co ja zrobiłem? Boże jedyny! Czymś tak drze? <laughs>
E, jestem na ostatniej.
Ja też, nie przejmuj się.
Nie, przedostatniej.
No, ja też, jestem razem z tobą.
No. No i na ostatniej, bo spadek.
Ja też, ja też na ostatniej. I spadłeś już na koniec?
Nie, jestem na ostatniej.
Ja też. <laughs> Jak my to wygramy.
Kto pierwszy z nas spadnie?
O, jak już sześciu graczy.
<laughs> Znowu spadł koleś.
Pięciu. No, pięciu jest. Czterech.
Kolejny.
Trzech. O Boże, trzech graczy. Dwóch jest, jesteśmy ostatni, stary.
Lol.
Finał. No co to? Co to było?
Lag był.
Lak! No nie. Co to było?
<laughs> Kolejny raz wygrałem.
Nie, ja mam rage'a. Koniec, koniec, pierdzielę, koniec, nie.
Ej, zielony wygrał.
Mam to wszystko w dupie. Co?
Ej, wygrał zielony, skąd?
A myśmy grali na dwunastej, stary. Mm, na szesnastej, przepraszam.
No tak. Ale nie pisało, że wygrałem.
<laughs> Bo był lag. Dobra, to wszystko, ziomeczki, w tym odcinku. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się wszyscy. Na razie.
Arka.
Dzisiaj... A, ja bym zapomniał, dzisiaj ze mną był Kacper.
Graba.
<laughs> Czyli Graba, tak.
<laughs> Narka. Narka.
Miałeś powiedzieć byłem.
Byłem.
<laughs> Dobra, świetnie.
Narka.
No, na razie.
To się